Paweł Kulczycki. W drużynie nazywają mnie Kiero. Miś. Nie, Maciej Stuhr. No. Pierogi z mięsem. McDonald's czy K F C? K F C. Wątróbki. Kraków. W dzieciństwie chciałem zostać koszykarzem, oczywiście. Wejść z tym zespołem do ekstraklasy. Kiedyś tak, znaczy, no może nie lubiany, kiedyś słyszałem takie mm, zdanie jednym z, z filmów, chyba Diabeł ubiera się u Prady, że kiedy twoje życie legnie w gruzach, czas na awans. Takie dosyć ciekawe, wydaje mi się. No, Radia S K. <laughs> Najbardziej lubię LeBrona Jamesa. Wracam potem. To jestem strasznie zmęczony. Koszykówki lubię oglądać piłkę nożną w wydaniu zachodnioeuropejskim. To bym zwariował, ale z basketem też wariuję. <laughs> Najzabawniejszy, może najlepszy moment do tej pory to awans do, do pierwszej ligi i radość z tego tytułu. No karierę mam nadzieję, że jeszcze długą, ale, ale może zajdę na zawał szybciej. <laughs> Nie, nie, to nie koszykarzem. Najpierw chciałem zostać piłkarzem nożnym, ale nie wyszło mi, to zostałem, chciałem zostać koszykarzem, też mi nie wyszło. Zostałem kierownikiem drużyny.